Zrobię to w drugą stronę, żebyście zobaczyli też drugą stronę. Myślę, że na początek, i to jest ta łatwiejsza wersja, rozpoczynać od tamtej strony. Jeśli to by okazało się, że jest łatwe i wychodzi, no to wiesz, jeśli zrobicie to 3 razy, to w zupełności wystarczy, to będziemy jechali sobie dalej. Jeśli przysparza kłopotu, no to poćwiczmy to troszkę. Jeśli wyjdzie w tę stronę, spróbujmy w drugą stronę, bo zaczyna się trochę stromiej, nie? Zawsze te opony można poprawić, ale to jest wystarczające, żeby już trochę skilla w tym temacie dostać.
Wiesz, że jak ostatnio to byłam, to mi się to łatwiejsze wydawało. A teraz tak patrzę i wcale nie jest łatwe.